A ja bym pogadał o fantastycznym filmie, na którym wczoraj.
No ale no właśnie chciałem teraz nawiązać do popkultury i do...
Którego ja nie oglądałem jeszcze.
No oj, toż...
To nie idź, kurde, nie idź.
Nie, poczekaj na wersję reżyserską.
Bo stracisz wiarę w Ridleya Scotta. Poczekaj na wersję.
O, już wiem.
A i nawet wtedy dobrze nie będzie, bo tam jest parę takich scen, które no po prostu odbierają wiarę w ludzką inteligencję i powodują extreme facepalm i przebicie sobie głowy dłonią.
Tak, ale wiesz, jaki jest to Ridley Scott? On w wersjach reżyserskich wycina sceny. I wersja reżyserska na przykład Obcego jest krótsza, jakieś tam 5 minut czy coś takiego.
No to będzie musiał wyciąć z tej pół filmu, żeby to się trzymało kupy.
Tak.
No błagam cię.
Połowę scen z Davidem, może wszystkie sceny z tymi naukowcami, może wszystkie sceny z Weylandem.
Nie, David był spoko. Znaczy generalnie Android moim zdaniem najbardziej trzymał wszystko tutaj w kupie, bo był fajnie zagrany.
Mnie fizjonomia tego androida bardzo przerażała.
No wiesz co, no Bishop też był niepokojący. Nie znam wielu aktorów tak niepokojących jak Lance Henriksen.
Znaczy ja w ogóle żałuję, że... Znaczy rozmawiamy teraz o Prometeuszu. Myślę, że uda nam się bez spoilerów przejść przez tę dyskusję, aczkolwiek jeśli będzie jakiś moment, to oczywiście jakiś taki komunikat później wplotę podczas montażu, ale tak jak mówiłem, ja widziałem ten film miesiąc temu, tak, bo premiera na zachodzie była się wcześniej i no, wizualnie rzeczywiście to jest bardzo dobry film, no ale to jest zasługa efektów specjalnych i zdjęć Dariusza Wolskiego, tak.
Czy ciężko. Byłeś na 3D? Byłeś na 3D wersji, czy na...
Byłem na 3D, chociaż ja na przykład nie jestem z tych ludzi, którzy mówią, że 3D to jest, wiesz, takie, nie podoba mi się 3D, bo ja jestem taki klasyczny i uważam.
Ja też nie lubię. A nie, to nie. Mi się nie podoba, bo mi bolą oczy.
A nie, no bo mnie nie bolą oczy, tylko to 3D musi być, musi działać, tak? I słyszałem, że w Polsce jest problem na przykład z jasnością filmów. Znowu dla mnie problem jest taki z polaryzacją czasami jednej soczewki, tak?
Tak.
Że ona nie zawsze jest idealnie. W jednym oku ten obraz jest świetnie wycięty, czyli widzisz tą klatkę, którą musisz, a w drugim oku widzisz tą też klatkę, która jest dla tego oka przeznaczona, ale z jakąś taką poświatą, wiesz, jakby przebłyskiem tej drugiej klatki. I to mnie strasznie irytuje i zależnie od sceny czasami to widać, czasami nie, ale jeśli jest ten feller podczas oglądania 3D, no to rzeczywiście wtedy żałuję, że akurat poszedłem na 3D, ale jak mogę tylko, to choćby ten efekt był tylko taki, że czasami się pojawił, że jakiś stek wyskoczy ze stanika i to będzie ten cały efekt 3D, to i tak wybiorę ten 3D efekt, nie? Bo jakoś całe szczęście...
Musisz iść pewnie na te Piranha 3DD czy coś takiego.
No tak, akurat widziałem wcześniejszą część 3D po prostu bez <laughs> Double D i no to jest taki film, że czasami warto dla pewnych.
Zdaje się, że jak Prometeusz.
Tak, tak. No ale właśnie, Prometeusz, no mieszane uczucia są, tak? Osoby, które specjalnie nie zagłębiają się w taką, nie specjalnie chcą nie wiem, rozważać te takie, nie wiem, problemy natury naukowej, tak, nie chcą się bawić w jakieś logiczne zagadnienia, to ten film mi się podoba, bo to jest taki dobrze zrobiony film.
Egzystencjonalne.
Oczywiście Ridley Scott nie robi słabych filmów, jeśli chodzi o stronę rzemieślniczą, no ale no czegoś tam brakowało i no właśnie, czego ci się nie, to właśnie, co ci się nie podobało w tym filmie, tak najbardziej?
Sensu brakowało, sensu brakowało. Nie podoba mi się konwencja i raczej brak trzymania się konwencji w tym filmie, bo jeżeli zakładamy, że co innego, mamy dwie sytuacje. Mamy film taki jak na przykład Men in Black. To jest komedia science fiction. Z góry wiemy, że tam nie interesuje nas, czy karaluch się zmieści w ciało pana tego, co go tam porwał w pierwszej części, pamiętacie, mam nadzieję.
Mhm.
Albo czy ten mały pistolecik rzeczywiście mógłby strzelić z taką siłą, bo taka jest konwencja tego filmu. A tutaj mamy konwencję taką no, popularno-naukową właściwie, prawda?
Mhm.
Mamy promocję wiralową, w której się robi w ogóle całą konferencję TED 2000, tam nie wiem, 71 bodajże, w której Weyland przedstawia swoje pomysły na rozwój ludzkości, tak?
Mhm.
I cała ta gadka o transhumanizmie, poważne pytania w ogóle o egzystencjonalizm, prawda? O to, skąd pochodzimy, dokąd zmierzamy. A potem serwuje nam się coś, w czym, jak Boga kocham, ja tam od mniej więcej 30 minuty filmu, każda scena po wylądowaniu na planecie to było rany boskie, co tu się dzieje? The fuck did I just see?
Czyli taki ból właściwie, że...
Ból, ból, ból głupoty tych kolejnych scen.
Mhm.
No nie chcę spoilerować, ale no wszelkie motywacje bohaterów, ich reakcje, ich zachowania są absolutnie niespójne, pozbawione sensu.
Dla mnie był problem taki... Tak. Mhm.
Jedno się z drugim nie składa. W bardzo niewielu miejscach cokolwiek to nawiązuje do alienów i no, tam miałem rozmowę z kolegą na Facebooku i akurat jedną rzecz rzeczywiście powiedzmy, że to można spiąć jedno z drugim, ale to jest też na siłę, to jest sfastrygowane po prostu, a nie przyszyte.
Mhm. Tak. Znaczy, ja tam miałem jedną rzecz zarzucałem, ale znaczy taka najbardziej mi rzucała w oczy, która później została jakby wytłumaczona tym, że to nie jest ta sama planeta, która była w Obcym, tak? Czy
No nie, to ja z góry wiedziałem, że to nie jest ten sam statek, bo w tamtym statku były jaja, no. A tutaj nie było ich po prostu.
<laughs> no tutaj są jaja, tylko że do sterowania konsolą.
Nie, no nie, tutaj są pojemniki, tu są pojemniki, no tu są pojemniki, no nie mówmy, bo...
Ale widziałeś te jaja sadzone, na którymi sterował tam.
Słucham?
Ale widziałeś, jak jajami sterował sadzonymi. Tam jest taki tymi dźwiękami. Nie pamiętasz to?
Ale nie, no dobra, to ty mówisz o tym urządzeniu.
Nie no, żartuję oczywiście, tak próbuję.
Nie, nie, no chodziło mi oczywiście o, wiesz, o jaja ksenomorfów, no.
Ale... Mhm. Tak.
Wiadomo, że dużo, dużo statków i dobra, to się wszystko jeszcze jakoś tam da skleić, natomiast całej reszty się nie da skleić, a scena z dwoma naukowcami, którzy zostają odcięci w statku, to jest po prostu dla mnie jakiś paradoks i no, absolutne qui pro quo.
Mhm. Tak.
I każda reakcja, każda kolejna rzecz, która się dzieje z tą sceną, jest po prostu tak zła i tak niewłaściwa.
No, biolog, który się bawi z obcym, no <laughs> bitch please, no.
Tak, jakby to był w ogóle jakiś kociak albo piesek, tak.
No tak, no absurd zupełny.
Ale...
I naukowcy, którzy generalnie rzecz biorąc na First Contact, to nie jest spoiler, bo to akurat wszyscy wiemy, że tam się spotykają z obcymi, prawda? Ale naukowcy, którzy mają first contact z obcymi i reagują na to jedni z powątpiewaniem, drudzy uciekają, no kurczę, no ja sobie wyobrażam, że jak naukowiec spotyka się pierwszy raz z obcą cywilizacją, to chodzi po ścianach z wrażenia, a nie próbuje uciec.
Mhm. Dokładnie. Znaczy, nie wiem, czy osoba, która pisała ten scenariusz, właśnie, bo czytałem te różne opisy, no nie, czy ona się nadawała do tego, tak? Bo to jest jakiś zdolny gość, ale coś mu nie wychodzi.
Nie, nie.
Ja nie chcę teraz wchodzić w szczegóły tam nazwiska i tak dalej, bo to wszystko musiałoby się obić o spoilery, co mi się nie podobało, co tak, ale nie wiem, gdzieś ostatecznie to wydaje mi się, że to, na co czekaliśmy, tak? Czyli rozwianie pewnych, nie wiem, jak to powiedzieć, tajemnic, tak? Które czegoś, czego, nie wiem, czy nie lepiej byłoby, gdybyśmy pewnych rzeczy zupełnie nie poznali, tak? Gdyby Ridley Scott nie próbował nam wytłumaczyć, skąd się wziął ten obcy, jak wyglądali inżynierowie i tak dalej, bo ja pamiętam
No najbardziej straszy to, co jest nieznane, no.
tak.
Wiadomo, ciemność i dźwięki, a nie, kurczę, to co zresztą Scott ma...
Kulturystyczny albinos, który wygląda po prostu jak rzeczywiście, jak półbóg.
A ja czwórki będę bronił.
No,
Jeżeli napijesz do czwórki żenetowskiej, to ja Aliena czwartego zawsze będę bronił.
ale nie, ja uwielbiam, akurat.
No właśnie ta scena, kiedy wysysa, wiesz, tego obcego na końcu i przez sekundę widać ludzką czaszkę na koniec, to jest zajebista rzecz, a czegoś takiego...
Ale to jest zupełnie z czymś innym związane. Tutaj, znaczy ja nie wiem, czy to akurat aż tak daleko powiązuje, bo mi się wydaje, że Ridley Scott gdzieś tam w poważaniu ma naprawdę ten cały lore alienowski, tak? On oprócz zrobienia swojego filmu, to nie wiem, czy on się tak specjalnie interesował, co zrobił Fincher, co zrobił Cameron, co zrobił Joss Whedon, nie?
Wiesz co? Mhm.
On po prostu skoncentrował się na tym swoim fragmencie.
Whedon? A Whedon w czym był? Przepraszam, to teraz wykażę się absolutną ignorancją. Gdzie był Whedon?
No on wyreżyserował właśnie Aliena 4, Resurrection.
Nie, to Jeunet zrobił.
Słucham?
Spółka Jeunet Caro.
No nie, aż sprawdzę.
No, to jest Jeuneta. To nie jest Whedona, to jest Jeuneta.
No nie, już sprawdzam. W takim razie oddaję ci mikrofon.
Było bardzo charakterystyczne jeszcze też właśnie od strony wizualnej, że Jeunet i Caro mają specjalną w ogóle technikę, znaczy Caro właściwie, bo Caro to jest jego operator, on ma jakąś specjalną technikę wywoływania filmu, przez co one są takie strasznie mroczno, żółto, brązowo, ciemne. I to było właśnie też bardzo dobrze widoczne w czwartym obcym.
Mhm.
Sprawdziłeś? IMDb?
Tak, masz rację, sorry. Nie wiem, skąd mi się to wyobraziło.
No Whedon zrobił ostatniego Star Treka, może dlatego dzisiaj jakoś tak.
Nie. Josh, już widzę.
A, słuchajcie, ja bym chciał zamknąć...
Joss Whedon jest jednym ze scenarzystów.
O, widzisz, proszę bardzo.
Tak, więc tutaj nie.
Dobrze wiedzieć, bardzo też to miła wiadomość.
Nie, bo ja pamiętam właśnie, że ten klimat taki był, nie wiem, kojarzycie serial Firefly, prawda, oczywiście.
Ja... No.
Tak.
No to gdzieś tam ta grupa rogów, tak, z czwórki, z Przebudzenia, przypomina tych, i to mi się bardzo podobało.
No tak.
Ja pamiętam, podkreślałem już parę razy pewnie w poprzednich odcinkach, że grałem w karciankę Obcy Aliens vs Predator i tam miałem wiele kart z takiego dodatku, który właściwie był dodatkiem Przebudzenie i miałem tam Ripley 8 i tak dalej.
Ja też to lubiłem właśnie.
Strasznie mnie gdzieś wciągnęło, także stałem się wielkim fanem po prostu chyba tej części najbardziej, tak? No, jakoś najbardziej mi przypadło.
No ja lubię chyba każdą. Każda ma coś innego oferuje, każda jest, wiesz, wyjątkowa na swój sposób.
Znaczy...
Natomiast co do jeszcze Prometeusza, to powiem tak. Ja się spodziewałem po reżyserze Blade Runnera i Obcego, który jest, jak ostatnio właśnie koledze wytykałem w jakiejś dyskusji, w której porównał Obcego do Prometeusza. No, Obcy jest filmem, który został wpisany do Bibliotece Narodowej Kongresu, jest przechowywany jako dziedzictwo kulturowe Stanów Zjednoczonych ze względu na wyjątkowe walory estetyczne, filmowe i coś tam jeszcze.
Mhm.
I generalnie przekaz, jeżeli chodzi o przekaz, tak? I tego Prometeusz raczej nie będzie miał. I po gościu, który się...
Znaczy myślisz, że Prometeusza zgubiło to, że było tam zbyt wiele miejsca poświęcone na efekty specjalne, zbyt mało na suspens.
To jest papka, no to jest papka dla 14-latków niestety. No, to jest film, który dla mnie jest na poziomie Transformersów niestety.
Ale to ci reżyserzy starej daty, tak?
I to tak.
Czy oni już stracili, prawda, ten dryg, tą umiejętność robienia naprawdę filmów, które nie są właśnie tylko taką papką.
Nie wiem, może oni po prostu nie czują.
Steven Spielberg już robi tylko bajeczki, no nie? Zresztą robił takie bajki, ale teraz, no nie wiem, widzieliście ten War Horse. Nie, Czas wojny chyba się nazywało, tak.
Tak. I ten.
<laughs> Tak.
Czyli Tintin, który nawiasem mówiąc nie był zły.
Ale to jeszcze mógłbym... No właśnie, to jeszcze mógłbym przyjąć, bo to właśnie jest animowany film, taki bardziej skierowany dla młodszej widowni, więc tam wszystko to, co pokazuje, co mogłoby nam się nie spodobać, bo już jesteśmy tacy starzy, no niewychowani niby na Indiana Jonesie, niby to wszystko było, ale...
No, ja się wychowywałem też na Tentenie, więc dla mnie to jest jakby ten absolutnie nawiązanie do mojego dzieciństwa.
Mhm. Tak, ale Kryształowa Czaszka, jak ci się podobała Indiana Jones i Kryształowa Czaszka?
Nie podobała mi się, nie podobała mi się.
No właśnie, niby to tak jest
Ja to zawsze powtarzam, że Indiana Jonesem naszych czasów jest Uncharted drugi, nie trzeci, drugi. I to jest dokładnie to, czego bym oczekiwał od dobrego filmu przygodowego.
Uncharted. A myślisz, że zrobią film Uncharted?
To tak jak z filmem o Warcrafcie jest i z filmem o Halo, nie?
Ja nie wiem, czy jaka Warcraft by się sprzedał. To musieliby zrobić coś na miarę, nie wiem, Władcy Pierścieni, ale znowu gra nie ma tego takiego, nie ma tej powagi, nie ma tego...
Władcy Pierścieni.
Ten świat fantazji jest taki przekolorowany, jest taki bajkowy w World of Warcraft. Wracając jeszcze raz do Prometeusza.
Czy warto iść na niego do kina? <laughs> Mimo wszystko.
Znaczy uważam, że to się powinno zobaczyć, bo są takie filmy, które się powinno po prostu zobaczyć, żeby sobie wyrobić zdanie, tak? No, ja uważam, że w ogóle zawsze uważałem, że w science fiction to nie jest tylko i wyłącznie papka popkulturowa, ale też gatunek, który stawia jakieś tam ważne pytania dotyczące naszej przyszłości. I stawia takie pytania Blade Runner, stawia Ghost in the Shell, stawia, nie wiem, Gattaca i cała masa innych filmów science fiction, natomiast Prometeusz nie stawia. Prometeusz stawia tylko i wyłącznie na toczący się statek kosmiczny.
Ja chciałem, żeby ten film był dobry. Ja chciałem, żeby to był mroczny, klimatyczny, ciężki film science fiction. Nawet liczyłem gdzieś, że będzie klimat z ukrytego wymiaru. Gdzieś miałem taką chęć, że chciałem, żeby z tego zrobili horror.
O.
Nawet nie thriller, tylko...
Widziałeś Pandorum?
Widziałem.
No. No to jest moim zdaniem dobry film science fiction z ciężkim klimatem.
To jest bardzo... Tak. Znaczy jest... Na szczęście inni twórcy jeszcze robią. Ja cieszę się strasznie, że będzie nowy Riddick. Będą nowe kroniki Riddicka i one będą raczej nawiązywać do Pitch Black niż do...
Do Kronik Riddicka.
Tak, <laughs> niż do kronik Riddicka przygód tego pana. Więc zobacz.
A powinni zrobić takie Escape from Butcher Bay, to byłby świetny film.
Nie sądzę, żeby gdzieś tam Alienowi, całemu temu uniwersum zaszkodziło to, co zostało pokazane w Prometeuszu, ale też się zastanawiam, czy ktoś będzie chciał wprowadzić w ogóle Prometeusza do kanonu.
No wiesz co, on niestety już się w tym momencie sam z siebie wpasowuje w kanon. No jest kanonem. Możemy narzekać lub nie, ale to jest, wiesz, tego gościa, który stworzył Aliena, tak?